Witam serdecznie, moim gościem Paweł Stępka, Rolbud.
Witam serdecznie.
Paweł, wygrywacie dzisiaj z restauracją Nawojka 2-1, ale ciężko było te 3 punkty.
No, powiem szczerze, brakowało nam troszeczkę szczęścia. Strzeliliśmy pierwszą bramkę, potem mogliśmy zamknąć mecz tak naprawdę strzelając drugą. Chłopaki z przeciwnej drużyny wyrównali, no ale w końcówce na szczęście udało się po stałym fragmencie strzelić i ostatecznie zwyciężyliśmy.
Ostatnie mecze to takie troszkę męczące, albo w ostatnich minutach tracicie cenne punkty, albo dzisiaj tak też niełatwo wygrywacie. Troszkę zeszliście z tonu chyba, tak patrząc troszkę formą.
Zdecydowanie, tym bardziej, że gramy nieregularnie ze sobą, dużo szachujemy składem. Myślę, że to jest główną przyczyną, no i też dużo pracujemy po prostu i nie mamy tak czasu razem trenować, grać i myślę, że to z tego wynika. Nie powiem, że to jest zmęczenie sezonem, bo no nie ma tutaj żadnego sezonu.
Ale to nie była tylko taka krytyka, żeby się doczepić, też trzeba pochwalić, Rolbud przychodzi, Rolbud z nami jest, gra, no i wygrywa. I co było dzisiaj waszą właśnie przewagą na boisku, że udało się bądź co bądź zdobyć te 3 punkty?
Myślę, że nastawienie w dzisiejszym meczu pozwoliło nam zwyciężyć. Weszliśmy od początku mocno w spotkanie. Tak jak mówiłem, brakowało szczęścia, ale ostatecznie zwycięstwo 2-1. Z tego trzeba się cieszyć.
Co prawda nie był to mecz grupy mistrzowskiej, gdzie wcześniejsze spotkania pokazały naprawdę wysoki poziom, ale i w tym spotkaniu fajnie się to oglądało, gdzie grała restauracja Nawojka i Rolbud, czyli ta grupa spadkowa też potrafi się fajnie zaprezentować.
Jak najbardziej, no najważniejsza jest walka i to zawsze się podoba ludziom i myślę, że to jest nasz taki as w rękawie tej grupy spadkowej.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.